Stał się jednym z najbardziej poszukiwanych przestępców w Brazylii, a jego podobizna znalazła się na czołówkach bardzo wielu gazet.
Ten seryjny morderca uciekł do Guanabary. Tam mieszkała jego siostra i znienawidzona matka. Bezerra, podający się za Gilberto José Oliveira, został w końcu aresztowany. W więzieniu usiłował popełnić samobójstwo.
José Paz Bezerra podczas procesu przyznał się do aż dwudziestu czterech morderstw, ale śledczy byli w stanie udowodnić mu siedem zabójstw. Potwór z Morumbi opowiadał przed sądem, że uwodził swoje ofiary zwykle osobistym urokiem i urodą. Ostatecznie Bezerra został skazany na sto lat więzienia. Brazylijska gazeta Diario da Noite dotarła do Marii Paz, matki José. Kobieta powiedziała reporterowi: czasami czuję przerażenie na myśl, że to ja sprowadziłam na świat tego potwora.